Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paweł, ze mną jest e, świąteczny bałwanek Ren.
Hello!
I jesteśmy na żółtej kanapie. Czemu to wszystko jest na żółto w ogóle? Białe ściany, żółte podłogi, żółta kanapa.
A, mi trochę dziwnie ekran faluje.
Tylko my na szczęście mamy biały śnieg na sobie.
Jeszcze, stary, jeszcze. Tunuję to.
Dobra, nie ma, nie ma co.
O, prawie synchronicznie.
Świąt, świątecznie jest, słuchajcie dalej. E, świąteczny pfister jeszcze tu stoi. Świąteczna gaśnica tam na dole po prawej też na niego czeka, tam w środku.
Ej, kapelusz zgubiłem.
O, faktycznie.
Gdzie mi się zgubił ten kapelusz?
Pewnie Alicja z Krainy Czarów ci go buchnęła.
<laughs> O co chodzi? No stary, jak jeszcze się szedłem tutaj po schodach, to był.
No przed chwilą miałeś to, ten kapelusz.
<laughs> O co chodzi? Kto rozwiąże zagadkę znikającego kapelusza?
No, to nieciekawie. Dobra, podchodzę do komputera w takim razie. Proponuję zrobić kolejne przygotowania i napad w celu zdobycia świątecznego vapid clique, który jeszcze bardziej świąteczny jest.
O kolejne świąteczne autko, no dobra. No i dobra.
Dobra, vapid clique, proszę bardzo. dwadzieścia tysięcy. E, kradzież pojazdu podium.
A z... Mm, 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 mm.
Okej. Czyli będziemy lecieli do kasynka, na to wychodzi.
Na to wychodzi.
E, no i cóż, z mas zadania, maski przeciwgazowe, sprzęt do wspinaczki, sabotaż kasyna. E, no i oczywiście misje organizacyjne, czyli stroje ekipy sanitarnej oraz karta dostępu do przechowalni, ewentualnie jeszcze sabotaż personelu, ale to sobie podarujemy. Więc proponuję stroje ekipy sanitarnej.
Dobrze.
Chociaż bałwanki byłyby lepsze, no ale niestety się nie da.
Niestety. Ej, mój pojazd jest po drugiej stronie murku, więc muszę tu wyjść <laughs> i przeskoczyć.
<laughs> Najgorzej. Co? Mam się udać do oczyszczalni? Ale ta oczyszczalnia jest te siedem kilometrów stąd, prawie osiem.
A. No co ty gadasz?
Poważnie. Słuchajcie, jakbyś, jakby to było, jakbym grał teraz sam, po prostu inaczej, inaczej, przygotowanie lepiej robić samemu, bo wtedy po prostu wychodzicie, wchodzicie do nowej sesji, jest szansa, że dostaniecie po prostu coś bliżej, bo tak naprawdę obok, w tej, na Wyspie Elizejskiej, tam obok dosłownie, nie wiem, trzy kilometry, dwa kilometry stąd, też jest oczyszczalnia i tam też można dostać zlecenie.
Najlepiej tak.
Dobra, jesteśmy obok bazy wojskowej, oczyszczalni ścieków. To jest ta specjalna taka.
Oj tak, widać.
Dobra, strzelam. Strzelam.
Okej.
Otworzyć ogień.
Okej.
Rozwalamy wojskowe, wojskowe ścieki.
Fajnie, fajnie. Czy już dostałeś już gwiazdkę poparcia?
E, tak, dwie, dwie sztuki aż.
No i dobrze, ja też.
Czekaj, bo tutaj mi się... O, dobra. E, zniszcz cysterny jeszcze. Dobrze, elegancko.
Dobra, dostała. Chociaż nie namierzało mi jej.
E, to teraz... Teraz dawaj te ścieki musimy potwierać.
Dobra.
Tylko uważaj, bo mamy białe kostiumy.
Ochrona.
E, więc te białe kostiumy ogólnie one będą takie, wiesz, e, żeby nie były żółte, nie?
<laughs> W tym przypadku zielona.
E, no albo jeszcze gorzej, brązowe.
Dobra, odkręcam.
O, ja kręcę z drugiej strony, patrz. Siema!
Siemano, siemano. <laughs>
Dobra, przelecę teraz tutaj.
To ja biegnę do tamtego.
Hop.
O.
Coś mnie obraża.
Spokojnie, za chwilę przyjedzie wóz sanitarny, którym będziemy musieli przejechać te siedem kilometrów <laughs> bezpośrednio do, do tego, jak to się nazywa?
No way.
Do złomowiska.
Gra nas lubi, gra nas lubi.
Uwielbiam to, po prostu uwielbiam.
Odkręcam ostatni.
Dobra, odk- no, odkręć ostatniego. I za chwilę z tamtej strony powinien nadjechać ten wóz, nie?
Spuszcza ścieki.
Jedzie? O, skażenie, dobra.
Uuu.
Spuściłeś? Zaczekaj na przybycie furgonetki. Okej. Okay. Ta furgonetka, zakładam, że ona przyjdzie z tamtej strony. Więc ja już tam po, po tamtą stronę biegnę.
Jasne, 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 jasne.
Ale coś jakoś kurczę. O, jest, jedzie. O, oczywiście ze wsparciem jeszcze.
Jakiś wojskowy był. Oczywiście.
Dobra. Dobra, wsiadaj szybko!
Co to jest?
Wsiadaj do furgonetki!
Dawaj, dawaj. Puść mnie.
O.
Ej.
No, co jest?
No ja się pacjenta już.
A, aha, miałeś jeszcze tego, dobra.
<laughs> Go wywaliłem najpierw.
E, wiesz co, pojedziemy sobie może tędy.
Dobra.
Będzie łatwiej. Tylko najpierw trzeba uciec policji. E, zakładam, że Lester nam nie pomoże.
No oczywiście. Ale zadzwonię, spytam co u niego.
No właśnie też, też właśnie dzwonię w tym momencie za, zaraz zapytać. E, a dzwonisz już? Dobra.
<laughs>
Nie, nie da się, ja nie mogę.
Ja też nie mogę, ale mogę zniknąć z radaru. No to chcę zniknąć.
<laughs> Wcale nie wiem, gdzie jesteś.
<laughs>
No to misja ukończona. Zdobyto stroje ekipy sanitarnej i w sumie furgonetkę.
No i tak.
Tak, także lecimy dalej.
Furgon, będziemy lody sprzedawać w furgonetce.
<laughs> O, to mi się przypomina ta bajka, jak ona się nazywała? Jakubie, zrób mi loda!
No nie, to był ta balunga.
<laughs> A ta baluga.
Ta baluga. Jaka nazwa teraz, tak, tak myślę, nie?
E...
O co chodzi?
<laughs> E, dobrze. E, teraz mamy misję organizacyjną karty dostępu do przechowalni.
O! Mój opresor. Tak.
Oj.
O, niecałe trzy kilosy.
No i elegancko, no w końcu.
O, bardzo blisko. Tak powinno to być, tak powinno być.
Tylko w sumie akurat tutaj, jeżeli chodzi o to przygotowanie, to ono zawsze jest w tym samym miejscu chyba.
Tak?
No, zawsze Park Mirror i tam zawsze jest ten gościu, szukasz tego samochodu, tego czerwonego chyba Pfistera czy coś takiego.
Ja nigdy nie pamiętam. Mhm. No jestem człowiekiem od wielkich napadów, wiesz, Kokajo Perico Kasyno.
A to też jest wielkie, też na kasyno lecimy teraz zaraz. To jest takie, myślisz, hop siup, co? No.
Hop, siup, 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 łudu, łubu, dup.
No.
Tak, dobrze, dobrze.
No nie takie hop siup, no i tak dalej. E, tak, e, dobra, no to co, to szukamy w takim razie gdzieś tutaj na tym terenie, szukamy pojazdu.
<laughs>
E, on często gęsto jest w konkretnych miejscach i właśnie zerknę sobie, czy on będzie tutaj, gdzie zwykle.
Chyba mi się... Chyba opresor mi namierzył jakiś pojazd. Chyba tak.
O, jest, dom parkingowego.
Tak.
Dobra, już podlatuję.
Wiesz co? Plusem jest to, że jak robisz to opresorem, to opresor z automatu namierza ten pojazd.
Ty, ale on jest niebieski.
On jest niebieski.
Zawsze był czerwony.
Dziwne.
No. Gdzie to jest to wejście?
Nie, niebieski to chwalimy.
Tu jest, dobra. Bierz karabin, wchodzimy. Ty znowu kapelusza nie masz.
No stary, nie wiem gdzie już się podział.
Ciągle, to ciągle go gubisz.
Może Joszelka ma mój kapelusz.
Dobra, czekam, tu powinien gdzieś być...
Albo Berber.
Stój! Ręce do góry! Dawaj!
Bój się.
Bój się!
Ja wiem, kim jesteś, pamiętam.
Dawaj kartę!
Nie chciałeś zaparkować mojego auta.
Dobra, bierzesz? Gdzie ona jest?
Chyba już ci rzucił.
Tak? Ukradnij kartę dostępu do przechowalni.
Paweł zdobywa kod do sejfu.
E, ogólnie ja proponuję go... O, dobra. Bo i tak zadzwonię po policję, nie?
Mhm, dobra.
Z doświadczenia to wiem. Już nieraz się z nim...
Mógłbym to go pilnować.
Miałem, zadawałem się z nim nieraz już. <laughs> To nie jest pierwszy raz, kiedy go... E, no, <clears throat> tenteguję.
I on cały czas się daje nabierać. No dobra.
No, dosłownie.
Chodź, pomogę ci dostarczyć tą kartę, bo jest taka ciężka i trudna.
Dobra, ale ogólnie teraz kwestia jest taka, że jako, że go rozwaliliśmy, to i tak policja przyjedzie. Więc nieważne co zrobisz, i tak policja przyjedzie.
To mogłeś być darować mu ten prezent.
Jak wezwał policję? Przecież on jest rozwalony! Nawet pośmiertnie? Serio? Dobra, e, lecimy w takim razie do złomowiska.
<clears throat> Rozwaliłem mu auto. Dla zasady.
Ren, a co tak tutaj czekasz?
<laughs>
Ja tu gubię policję, a ty tu sobie czekasz. Jeszcze z okejką. Kapelusz byś założył.
Z podwójną. Nie mam. Bierze się.
Wyglądasz jak ta baluga przez to.
<laughs> On, ta buluka to był ten zielony smok, stary.
No mówię, no. E, dobra, czekaj. E, tędy musimy wyjść chyba.
Gdzie, gdzie ja jestem podobny tutaj do zielonego smoka?
Bo skończy...
No nie rozumiem.
skończyły nam się tutaj te zadania takie te e, zwykłe.
Dobra, teraz są te na telefon, dobra.
Teraz te są na telefon, dokładnie. Więc już sobie zerkam, gdzie jest najbliższe...
Pamiętaj, żeby kartę SIM zmieniać po każdym.
Najbliższa karta. O, w ogóle fajnie, czekaj, to będzie bliziutko.
No, no, no.
To już tu lecę. O. Dobra, dawaj, lecimy. To jest obok, kasy, obok kasynka.
Przekonałeś.
W kasynku jest jedno, e, obok kasynka jest drugie. I teraz chyba tu były chyba dwie?
Mhm.
Czy więcej? Nie pamiętam. Zobaczymy. Ale na szczęście...
Szkoda, że się nie można podzielić tymi taskami.
Na szczęście tylko ten. No fajnie by było, jak można było podzielić się, bo wiesz, masz od razu ekipkę i każdy robi po jednym i tyle, nie? Z głowy.
No.
Byłoby znacznie, znacznie szybciej.
No, czaj, że tak wszystkie prepy do jednego napadu i tak dalej.
Ej, właśnie ten, ta szklana, ta szklana pułapka jest aktywna już, czy jeszcze nie? Ta akcja z...
Jaka szklana pułapka już.
No, szkla, szklana pułapka tam ten na dachu, to co się dzieje.
Hmm, nie mam pojęcia.
Bo jest to, zawsze co roku coś takiego robią. I chyba coś takiego jest znowu, ale...
Możliwe, że będzie.
Cóż.
Raczej na pewno.
O. Dobra. Zobaczmy w takim razie.
Dobra.
A czekaj, to było tutaj chyba. O, udaj się do kryjówki.
Nie wiem, musisz zadzwonić.
To jest płot, który taki ciężki go, do, ciężko go przejść. Łatwiej przelecieć.
Rozumiem.
<laughs> Co? No. No dosłownie. Na motocyklu.
<laughs> Ale mam opresor.
Tu będą ziomki? Tak, tu będą ziomki. Masz karabin? Karabin do spinaczki, proszę!
Mam.
Znaczy ten, yy, nie karabin, tylko...
O.
Pusto.
O, zobacz.
Weź sobie karabin do spinaczki.
Czekaj, muszę podejść z dobrej strony, o. Hop.
O, patrz, mają tutaj twoją sztangę. Nie chcesz sobie trochę powyciskać?
A, powyciskałbym. Ostatnio nie ma kiedy.
No.
Dobra.
No tak.
Dawaj, wychodzimy. E, I teraz najgorsza rzecz.
A mięśnie wołają, by się ponapinać.
Musimy, musimy teraz y, dostarczyć to do kryjówki, na złomowisko.
Tak, na szczęście mamy swoje opresorki.
Dobra, lądujemy, jesteśmy już prawie na miejscu.
Dobra, dobra.
Tutaj. Dobra. Musimy ukraść pojazd.
Pośledzę cię z góry, no, no, no.
Najgorzej. W ogóle bez sensu, czekamy, czy my ten pojazd... A no tak, hmm, w sumie. Nie, czekaj, nie. A, maski gazowe musimy, no tak. Dlatego do strażaków idziemy.
Maski gazowe, pojazdowe.
E, czekaj, gdzie to jest? Tylko ten strażak będzie chciał mnie, no ten strażak oczywiście będzie mnie chciał. E, na szczęście te maski gazowe... Wow! Są tak bli- są tutaj tak bliziutko.
Aha, to z tej strony było, super. <laughs>
O. Jeszcze kartę znalazłem.
No to weź sobie, nie?
Serio, nie mogę... O. Dobra.
Podnieś, podnieś.
Właśnie ciężko mi podnieść.
Ja też mam? Nie, ja nie mam.
O, dobra.
Dobra.
E, no i to, teraz musimy uciec z policji.
No i dobra.
E, I oczywiście dostarczyć maski.
Ta, dłużej tu lecieliśmy, nie?
Super sprawa. No dobra, maski gazowe dostarczyłem do złomowisko. W takim razie zapraszam cię, Ren. Chodźmy do kasyna, do kibla.
Potwierdzam. Ale czy to nie jest ten gość, do którego się włamywaliśmy tutaj?
Co? Nie, skądże?
No to to nie jest ten parkingowy? Przecież ta sama morda.
<laughs> Dobra, wbijamy oczywiście do kasynka. E, także Ren, zapraszam cię do kibla.
A, mogłem do penthouse'u. Mm.
Tak, oczywiście. A jaki fajny motocykl do ten wygrania.
Oferta jest kusząca.
Tylko szkoda, że nie wygrać nie można za bardzo.
Nie, nie chcą mnie wpuścić. Dobra, już mnie wpuścili.
Puszczają cię w maliny, na pewno. O, tu, tędy.
Tak, my nie możemy tutaj grać, bo jesteśmy grzeczni.
Tak, dokładnie. Niestety. Dobra, Ren, czekam w, czekam w kiblu.
Siemano, siemano.
<laughs>
A, no dobra. To ja tu tędy muszę iść.
Jakaś pani w ogóle jest.
Tu skręcić.
Dzień dobry. Jeśli będziesz zachować się koleżeńsko, otrzymasz okresowe nagrody.
Tu skręcić.
Dziękuję.
<clears throat> O, siemano, siemano.
<laughs> Dobra, wiesz co, ja tam podrzucę ten, yy, jeszcze czekoladkę.
Nie widzę, że nie ma tutaj
O.
podziału na męskie, żeńskie toalet.
Nie ma znaczenia, jesteś, jesteś bałwankiem, stary.
<laughs>
<laughs> Nawet nie zwracają na ciebie uwagi. Jest takie przebranie. O, bałwanek!
No właśnie widzę.
A to luz, nie? Bałwanek to spoko.
To nic, nawet nie popatrzą, nawet palcem nie pokażą, nic.
Dosłownie.
Nawet nie oplują.
E, dobra, czekaj, misja przygotowawcza wykonana. W takim razie jeszcze musimy tylko wyjść. E, dostaniemy się w takim razie na złomowisko, gdzie odpalimy sobie finał napadu.
Ziomasz kible wysadź. Śmieszna, śmieszna sytuacja, że wysadza te kible i są tam te dwie typiarki, nie?
No.
I tak będą kupą zalane.
Znaczy nie, ich tam raczej nie będzie już, bo ogólnie rzecz biorąc, zanim my to ten, to będzie już dzień chyba.
<laughs>
Co ty mi zrobiłeś z moim motocyklem?
Czekaj, bo źle wsiadłem. Bez sensu.
Wezmę sobie twój świąteczny.
O. O, pyk, pięknie. Eee, znowu go skrzywdziłeś.
Bo ja nie wierzę, on jest jakiś dziwny.
<laughs> Dobra, lecimy w takim razie teraz do złomowiska. Dobrze, Ren, widzę, że jesteś gotowy. Czapka założona.
Tak, znalazłem czapkę. Miałem ją cały czas w kieszeni.
Elegancko.
Pytasz, której?
Ale to chyba mojej.
Hmm, no tak. Masz pełne kieszenie.
E, dobra. Sabotażu nie robimy, będzie trudniej, e, ale rozpoczynamy kradzież w takim bądź razie. I no niestety, niestety musimy furgonetką podjechać.
Robimy wyzwania. Nie mów, że musi. I zaś będziemy nie bałwanami. No nie.
No niestety, niestety koniec bałwanowania.
<laughs> I dzień się zrobił. Widzisz, jak szybko przewinął do dnia dzisiejszego?
Dobrze, wsiadaj tutaj. Wsiadaj śmiało.
Dobra.
Użyj klamki. Moc klamki działa.
Działa, potwierdzam.
<laughs>
Ale drift.
No bo ogólnie tu nie ma drogi, nie? To jest, je, to jest chyba, to jest najdroższe, najdroższe złomowisko, ale chyba jedno z gorszych, mam wrażenie.
No nie ma, nie ma.
Jest, jed, jest jedno lepsze według mnie.
Takim dzikim dojazdem. Ja zawsze biorę wszystko naj, najdroższe, bo taki jestem burżuj trochę.
Te obok... Te, te, naprzy, te naprzeciwko y, bucika jest moim zdaniem najlepsze. Właśnie. Dobra, zrobimy zaraz tam taki, y, że tak powiem, kupną sprawę trochę.
<laughs>
Co? No tak.
Tak, tak.
O.
No.
Dobra. Wybieram już w telefonie w takim bądź razie zdetonuj.
To nie będzie dziwne, że my od razu podjedziemy.
Nie, no co ty, my jesteśmy szybcy.
No dobra.
Dobra. W ogóle nic nie słyszeliśmy, nic się nie stało teoretycznie, ale gdzieś tam no.
Ej. Mogliby dodać jakiś filmik, jak to, to wybucha.
No mógł być taki filmik, jak tam wiesz, tam to eksploduje i wszyscy zafajdani nagle są, nie?
Tak.
<laughs> Nie mogę skręcić.
No stary.
To jest jakaś masakra.
Było dzikie, to było dzikie.
Dobra, tu w lewo będziemy musieli wziąć sprzęt i ładnie tam podejść elegancko.
No dobrze.
O. I e, co, ja będę zamiatał, czy ty będziesz zamiatał?
Dobry, dobry.
Znaczy ścierą, tam na ścierze będziesz jechał.
<laughs> Mogę, mogę lecieć na szmacie. <laughs>
<laughs> Nie wiem, czy obaj nie będziemy musieli w sumie. A też musisz zabrać?
O, zabrałeś sprzęt.
Nie? A, dobra.
Nie, nie muszę.
Myślałem, że też będziesz miał sprzęcior.
Dobry. Dobry, jak leci?
Dzień dobry, dzień dobry. My poszliśmy, my przychodzimy po klocki.
To, to, to. Czaisz, że chłop w zimę w samym garniturze stoi przed budynkiem?
No bo cieplany garnitur ma na bank, nie?
A tutaj jest taka otwarta przestrzeń, co nie? To na pewno wieje.
Dobra, wbijamy do środka. Ja tylko ja wszedłem, co ty jesteś?
Nie wchodzę.
A, dobra, dobra, spoko.
Po swojemu, stary, po swojemu.
Nie widziałem. Dzień dobry, by posprzątać.
Tak. Bo tu macie tu wielką kupę.
O, a się rozlało.
Oj, oj, oj.
Nutella wszędzie.
Sami nie możecie tego posprzątać?
O.
Widzisz, że to trzeba mieć wymagania, żeby na mopie latać, nie? Trzeba jednak umieć.
Eee, Ren, weź to przeleć na mokro. Czy tylko ja mogę?
Dobra. Nie mogę, patrz, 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 patrz.
No pokaż, pokaż mu, jak to się robi.
<laughs> Siu, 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 siu.
Tu masz jeszcze. Tu wszędzie masz. Wszędzie jest. Tu masz.
Siu, siu.
I tu też jest. I tam jeszcze.
<laughs> O nie, kakałko, co się stało z kakałkiem? Moje kakałko!
Kakao. Czekaj, czekaj, czekaj.
Kakałko!
Dobra, prze przerwij, przerwij, przerwij.
Ej.
Przerwij, przerwij.
Idziemy na, idziemy na przerwę, ale patrz, to już się prawie wytarło.
Tak szybko. Nie ma czasu, chodź szybko.
Daj, do końca to wezmę. Dobra, dobra, idziemy na przerwę.
Musimy się, zanim on się zawróci.
<laughs>
Dobra, wzywam windę.
O stary, nie zdążę, nie zdążę.
Czekaj.
Dobra, zdążę, zdążę.
Klik.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, no, chwilę.
dziesięć sekund popracować to już za, za długo to jest, nie?
O.
To nie.
<laughs> Spokojnie, zaraz wypracujemy sobie to auto.
<laughs> No i dobra, o to chodziło.
Okej. Okay. Teraz proponuję wziąć coś z latarką. E, I e, wiesz co, biegnij za mną może jakoś tak tędy, nie?
Potwierdzam.
Czekaj, kamera. Dobra, musimy chwilę poczekać, aż się wróci.
No. Nie można jej wysadzić.
No, ale spokojnie. Zaraz się... O, czekaj. Jeszcze chwila.
No ona jest taka okrągła, co nie? To ona powinna skanować cały obszar naraz od razu, no nie?
Tak, no.
A ona się obraca.
Czekaj, i tu do lewej. O.
No dobra, tędy na pewno.
Tu znowu musimy poczekać.
Jeszcze trochę, jeszcze trochę.
Już coraz bliżej jesteśmy. O.
Ale ciemno. Dobrze, że mamy latarkę, nie?
No, ciemno wszędzie. Tu chyba przebiegniemy.
Dawaj, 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 dawaj.
O, elegancko.
Ła! To jak po ciemku bałem się, że się zablokuje o coś, nie?
Czekaj, tylko chyba gdzieś minie, minęliśmy, nie? Czekaj, tutaj serwis, tu w prawo. Yy, tu w prawo. Nie, czekaj. Tu. Tu i tu. Tu będzie? O, jest, dobra, jest. Mamy to.
Dobrze.
Chodź. Wchodzimy.
Ale podniósł.
Kurczę, normalnie.
Wbijamy.
Taki labirynt.
O, wbijamy i wybijamy.
Masz coś tam, żeby na dół zejść? Pójdziesz pierwszy?
No, oglądałem Spidermana, stary, zaraz ci pokażę.
Ja też oglądałem, spadał fajnie. Dobra, wczytywanie. Wczytuj nam silina.
Wczytywanie.
Na spacji jedziesz, czy na shifcie?
Mogę na spacji, nie ma problemu.
No ja na spacji cisnę. Przecież najszybciej. Znaczy najprościej byłoby się jeszcze puścić w ogóle, no ale wiesz.
Tak.
Ja nie z takich, nie?
<laughs> Rozumiem, bardzo dobrze.
<laughs> Czekam na ciebie. <laughs> Nie mogę zejść, póki nie zjedziesz.
Nie, no ja czekam na ciebie. Ha.
E, dobra, trzeba być przygotowany, bo będzie chyba gaz, nie? Za chwilę.
O, o, to ja tam schodzę. <laughs> Spoko.
Dobra. E, co teraz? Tu, o, tu jest, patrz. Skorzystaj z terminalu.
Dawaj, wpisz tajny kod. Albo kartę.
Nie no, mam ten, kartę mam. Dobra, przygotuj, będzie szczelańsko. Dobra.
No nie, alarm.
Dobra. E, przytrzymaj G, przytrzymaj G, żeby się nie udusić.
Dobra, mam maskę.
O, patrz, jakie ładne auto tu jest. To jest to, co kradniemy.
To tylko halucynacja. To jest halucynacja.
E, dobra, czekaj, muszę włączyć zabezpieczenia. Szybko.
Wyłączaj.
E, dobra, to będzie hakowanie chyba. O, rany. Dobra.
<laughs>
E, tutaj ogólnie mi trochę zejdzie.
Ratuj, ratuj.
Bo muszę rozwalić, e, jak to się nazywa? O. Te takie, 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 takie pakiety danych.
Posprawdzam, czy są jakieś pootwierane. O, La Ferrari. Mamy Ferrari jeszcze weźmiemy.
O, cyk. Dobra. I teraz czekaj w tą stronę.
Weź ten, ten. Weźmiesz sobie ten tutaj prezent, a ja wezmę.
O, jest, udało się.
Ja wezmę tego. Ferrari biorę.
Frajerari. E, ja proponuję najpierw...
No.
O, faktycznie możesz, ale proponuję najpierw oczyścić nam drogę. Od tych ziomków.
O, potwierdzam. Dobrze.
Tam jeden będzie chyba grubszy, nie?
Możliwe, że tak.
O, jest grubszy, jest tu grubszy. Uwaga!
Leży.
Dobra, elegancko. I czekaj, tam po lewej jeszcze gdzieś tam się ktoś kitra.
Tu leży, na blisko.
Tu leży. O, tu już nie ma, dobra. Idę. Już idę.
Dobra. To bierz swój, ja biorę Ferrari.
To weź, weź te frajer, weź te frajerari.
Tak, biorę, biorę. No patrz, on jest żółty tu jeden.
A ja wezmę te prezentowe.
Hmm.
Fajne, nie? Taka, taka kokarda u góry.
Bardzo ładny. Może być. Może być. Chociaż ten taki, ten, ten czarny też fajnie wygląda.
I śmieszne jest to, że ono rok w rok ono jest za darmo, nie? Po prostu do zdobycia.
<clears throat>
Dosłownie.
Graczy przybywa.
Dobra, i teraz czekaj, ja tu jadę tak na bok. O. Eee, aha. <laughs> Chyba nie uciekniesz.
Stary, musisz, musisz mi pomóc.
Spokojnie, ogarniemy temat.
Bo cię zamknęli, ale mnie zamknęli podwójnie nawet.
Dobra, muszę teraz tutaj jeszcze otworzyć. Już otwieram.
Ja wezmę to Ferrari, czy się komuś podoba, czy nie.
O nie, to jest to najgorsze hakowanie.
<laughs>
To jest te najgorsze z najgorszych. Czekaj, dwadzieścia trzy sześćdziesiąt dziewięć. Szukam numer dwadzieścia trzy sześćdziesiąt dziewięć.
Dobra, ja wiem, co zrobię.
Gdzie jest dwadzieścia trzy sześćdziesiąt dziewięć?
Ja powysadzam.
To jest bardzo ciężka.
Powysadzam tutaj wszystkich wtedy.
dwadzieścia trzy siedemdziesiąt dwa. Nie, dwadzieścia trzy sześćdziesiąt dziewięć. dwadzieścia trzy.
O, jest.
Uuu, terenowe są.
Dobra, przesuń. O, cyk. Dobra. Udało się.
Dobra, wracam do mego frajerari.
E, nie, no musisz wejść do mojego chyba, wiesz, jednak. Więcej aut niestety nie wyciągniemy. O, nie, patrz, otwiera się.
No jak nie, patrz. Co ty gadasz?
No i super.
Jeszcze bym to trzecie wyciągnął. <laughs>
Dobra, dawaj, dawaj, dzida. I uważaj, tu ziomki będą. Ej, stary, do mnie strzelają, dawaj, szybko! O.
No co, no otwieraj co możesz.
No poczekaj, aż Ren ucieknie z kasyna.
To jeszcze dalej muszę podjechać?
Tak, podjedź do mnie totalnie. Pod drzwi musisz podjechać.
Odsuń się.
Ja nie mogę się ruszać. O, czekaj, cyk.
Co ty mówisz?
No tak, zablokowało mnie już. E, dobra, czekaj, tędy pojedziemy może. Ucieknij policji, świetnie, tym gratem na pewno ucieknę.
<laughs> Jedziesz do kanałów, prosta sprawa. Nie ma się co zastanawiać.
O. O. Hop. Dobra. O kurczę.
Moja technika nigdy nie zawodzi. Technika kanałowa nigdy nie zawodzi, pamiętajcie.
No, tutaj zdecydowanie do kanału najprościej będzie.
Ja mam Ferrari, a ty masz jakieś, jakiś prezent.
Klik!
Ja chyba wysiadłem na tym lepiej, stary.
Prezent klik. Po prostu. No przesuńcie się tymi autami, ja cię kręcę.
A nie mieliśmy tego w planie, więc jest dobrze, jest dobrze.
Dobra.
W końcu będę mógł rzucić robotę w usługach sanitarnych.
<laughs>
Koniec czyszczenia kibli.
e, kible będą czyścić ciebie, dokładnie.
<laughs>
Tak będzie. E, dobra, wbijam się tam tu.
Teraz ja będę zanieczyszczał kible.
A, ty już tu jesteś też. Dobra.
<laughs> No co to, ja normalnie pojechałem, to ty naokoło trochę.
O. E, no, trzeba będzie tu, prze... trzeba będzie tu przeczekać troszeczkę.
Tak, już mruga.
Ren, halo, halo! Ja już dojeżdżam.
Siema, siema, czekam.
Zobacz, jaki świąteczny samochodzik tu jest.
<laughs>
Elegancko.
Ferrari też ci dostarczyłem.
E, no, ale to chyba nie tak nie zadziała niestety.
No, prawie, prawie.
E, dobra, to co?
siedemdziesiąt wypłaty koła.
Tym świątecznym akcentem kończymy ten odcinek w takim bądź razie.
Tak.
E, także dzięki za uwagę, trzymajcie się, pa pa!
Na razie.